Republika, no różne rozwiązania mogą być, ale w każdym przypadku władza nie może mieć prawa i możliwości wykraczania poza kodeks moralny. Nie może mieć. Że jeżeli władza stawia sobie za cel
No ale ten kodeks moralny to kto ustali?
gwałcenie filozofowie, etycy, a
Kto ustali ten kodeks?
Jacy?
przecież nie politycy.
Ale właśnie jacy
Już dawno został
Jacy?
etycy?
ustalony. 10 przykazań.
To, co jest dobre,
Dekalog, też dekalog jest, no.
służy ogółowi, po prostu to jest moralne, a nie służy
Nie no, no to też, nie, to są, to
Przepraszam.
przeciwko dobru i to nie jest moralne.
też trzeba ustalić, no bo
10 przykazań. Ja jestem ateistą.
Tak.
Nie wierzę w żadnych bogów.
Tak. Zgoda. Fajnie.
Przykazania boskie, nie uważam ich, tak zwanych przykazań boskich, nie uważam za boskie. Jest to żydowski kodeks moralny sprzed iluś tam lat.
To znaczy pan uważa, że wolno kraść?
Pan to powiedział. Ja
Nie, no ja pytam, ja nie powiedziałem, ja pytam tylko.
powiedziałem, że to jest kodeks moralny żydowski sprzed kilku tysięcy lat.
Tak.
Kropka. I nic więcej nie powiedziałem.
Natomiast ja twierdzę,
na przykład on mówi to 10 przykazań, to co
To z tego wynika, bo to jest...
Nie, natomiast tak naprawdę dekalog,
tam jest? Nie pożądaj żony bliźniego swego, a dlaczego?
jest...
czy zasady zbliżone do dekalogu, takie jak zakaz kradzieży, zakaz zabójstwa i tym podobne, funkcjonowały de facto w większości kultur znanych w historii.
Tak. Tak. Ja twierdzę,
Wszystkich narodów kiedyś pogańskich, we wszystkich cywilizacjach.
wcale nie trzeba być człowiekiem wierzącym.
Tak, i pod tym względem dekalog można uznać za pewne
Trzeba by się
Natomiast pan
zasady uniwersalne.
zastanowić nad tym.
profesor Wolniewicz na przykład jest jednym z największych obrońców etyki katolickiej i stawiania prawa na gruncie tej etyki, choć również nie widzi Boga.
Tak. I jest niewierzący.
Natomiast jest prawdziwe twierdzenie, które i profesor Wolniewicz przedkłada, bardzo pragmatyczne, że w kraju, w którym przestrzega się kodeksu etycznego, dobrze się żyje również tym niewierzącym, którzy się z tym nie zgadzają. W kraju, wie pan, w kraju, który uniemożliwia kradzież, nawet ten, kto chce ukraść, będzie dobrze żył, bo nie będzie mógł ukraść, będzie musiał pracować. Natomiast w kraju, w którym dopuszcza się kradzież, wszystkim ludziom żyje się źle. Socjalizm to jest taki ustrój, w którym ludziom żyje się źle i na ten ustrój głosują.
Ale nie wiem, na to
No, bo ten ustrój
Po co?
można wszystkim, ale to wszystko jest względne według mnie.
socjalizm stoi na kradzieży, powiedzmy sobie szczerze, tak?
Naprawdę, etyka.
Bo...
Istotą socjalizmu jest przyzwolenie na kradzież.
Jest kradzież.
Oczywiście, że tak.
Znaczy jest kradzież Kradzież przede wszystkim zmuszenie do kradzieży. Tak?
Tak.
Czy inaczej, państwo okrada z założenia i po prostu zmusza do tego samego pośrednio obywateli.
Tak. Tak. Dlatego uważam, że dobrze się żyje ludziom, nawet niewierzącym.
A może kradzież to jest właśnie to, jak się nie dba o interesy słabszych, to oni zaczynają kraść.
Nie.
Czy to nie jest tak przypadek?
Nie.
Nie.
Że kradzież to jest dużej, często jest, że ktoś...
Nie, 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 proszę pana.
Bo co innego jest kradzież, jak ktoś ma dużo, ale chce ukraść, żeby mieć więcej, a co innego jest kradzież, jak ktoś nie ma na
Nie, nie, proszę pana.
No to jest dokładnie ta sama kradzież.
przykład na buty.
To jest cały
Nie, to dla mnie jest...
Sprawiedliwość nieba nie jest względna.
czas ta sama kradzież dokładnie.
Nie, to jest inna kradzież.
Kradzież jest kradzieżą, a co innego jest intencje i powody kradzieży, to jest inny temat.
No.
A kradzież to jest kradzieżem.
No ale to jest chyba nie...
Sięganie po cudze jest kradzieżą. No.
Po cudze, ale jeśli to jest najeźdźca na przykład, który właśnie najechał i spowoduje, że trzyma w biedzie kogoś, no to on walczy przeciwko kradnąc najeźdźcy, no to walczy o swoje.
Ale wtedy
To jest stan wojny.
Nie, to wtedy nie jest kradzież, to jest odzyskanie tego, co jest
najeźdźca...
Trzeba...
moje.
Wtedy najeźdźca pierwszy naruszył aksjomat nieagresji, w związku z tym ja mam prawo się przeciwstawić wszelkimi środkami dostępnymi i obowiązek.
Oczywiście, a i obowiązek nawet. Tak, i obowiązek przeciwstawiania się złu.
Ale to już nie jest kradzież.
No właśnie.
To jest obrona.
Partyzantka.
No więc może, że jeśli ktoś jest biedny, no to znaczy ktoś naruszył jego coś i on może kraść.
Proszę pana, nie jest ważne. Nie, proszę
No proszę pana,
Nie, no zaraz,
pana, nie jest ważne.
niekoniecznie, bo ktoś może być biedny, bo jest leniwy, głupi i do tego jeszcze ma
zaraz, zaraz, bo...
Nieodpowiedzialny.
pecha, tak? Z tych trzech powodów może być biednym.
To.
Dlaczego ja mam odpowiadać za to, że ktoś jest biedny, nie z mojej winy, tak?
Tak, problem.
Dlaczego ja mam na tym tracić?
No może to jest właśnie etyka, żeby się zastanowić, że może ktoś jest w potrzebie i trzeba niego
A to jest.
Ja myślę, wie pan, mniej filozofowania, a to
Ale nikt mnie nie może do tego
To
jest...
zmuszać, tak?
jest dyktatura mizerykordia, przymus miłosierdzia.
Bo nieetyczne jest zmuszanie do czegoś, kogoś do dobroci.
Przymuszone miłosierdzie to nie jest miłosierdzie.
Ja chciałbym powiedzieć, Michał, pozwól, że jedną rzecz musimy sobie powiedzieć. Na ziemi nie ma raju i od tego musimy pamiętać o tym. Bo Pan chce uszczęśliwić wszystkich, a nie da się uszczęśliwić wszystkich.
Nie.
Tu nie ma raju i to musimy sobie uświadomić.
Natomiast zgadzam się z tym, że trzeba mieć miłosierdzie dla bliźnich. I jeżeli się komuś coś złego dzieje, to należy pomóc.
Ale to miłosierdzie jest szlachetne, jak jest dobrowolne.
Tak, ale należy pomóc, ale wie pan co? Komunista to taki jeden, który chce pomóc drugiemu za pieniądze trzeciego.
Ale ja wam naprawdę polecam, bo dzisiaj trafiłem na Twitterze mam Palikota, nie?
I z tym się nie zgadzam. Niech pomoże za swoje.
I naprawdę dzisiaj na Twitterze bardzo ciekawy wpis zamieścił jakiegoś człowieka, który przez długi czas był w ONZ-cie od spraw żywieniowych, głównym takim tym, i teraz zrezygnował i napisał książkę, w której podaje właśnie, że przyczyną głodu iluś tam większego procenta ludzkości świata są właśnie no, kapitaliści, można powiedzieć, nie? Czyli ci koncerny, ale ja wiesz, nie zapamiętałem tych wszystkich tam faktów i tak dalej, które on podaje, ale ja wierzę, że to jest prawda, no.
Wielu tak mówiło, ale to nie...
Jest.
Podaje konkretne nazwiska, na przykład władca, nie wiem, Konga tam zdaje się wymienia, który po prostu robi biznesy z korporacjami zachodnimi, a cała ludność Konga głoduje.
Ale proszę pana, to nie jest kapitalista.
To nie jest.
Niech pan pamięta jeszcze jedno, przepraszam, żeby tego, bo to jest...
Gość przede wszystkim ma prawo głosu, ale kapitalista nigdy, wie pan, nie walczy o kapitalizm, bo kapitalizm nie jest dla kapitalisty. Kapitalizm jest dla ludzi, którzy chcą być kapitalistami, którzy chcą zostać kapitalistami, którzy chcą dorównać i dopracować.
Kapitalizm jest w interesie konsumentów. Jest to system taki, że ci, którzy chcą robić biznes, mogą robić tylko dlatego, jeżeli zrobią to, co my chcemy. Jeżeli będą takie krawaty szyć, jakie nam się podobają, to zrobią biznes. A jak zrobią inne będą szyć, to już nie będzie biznesu. Jak będą piekli taki chleb, którego nikt nie chce kupić, to splajtują. Kapitalizm jest dyktatem konsumentów.
Właśnie niekoniecznie. Ale właśnie teraz jest odwrotnie, że ci bogaci robią właśnie to, co nie jest dobre dla
Znaczy,
To znaczy, że nie jest
ludzi.
Bo to nie jest
dobry kapitalizm.
nie, to jeszcze tak naprawdę problem tutaj polega na tym, że sama nazwa kapitalizm jest wieloznaczna.
kapitalizm. Bo to nie jest kapitalizm.
I to,
Jest fałszowana.
Może jest i dobry, i zły kapitalizm.
co pan tutaj opisał, to raczej ja bym określił jako nie tyle kapitalizm, co wolny rynek.
Tak.
Bo kapitalizm można równie dobrze zdefiniować jako na przykład system, w którym ludzie bogaci czy ludzie posiadający kapitał są w stanie mieć wpływ na władzę państwową i wylobbować u tej władzy państwowej takie przepisy prawne, które pozwalają im się jeszcze bardziej wzbogacić.
To jest szwindel, nie kapitalizm.
To można też według niektórych definicji nazwać kapitalizmem. Natomiast na pewno nie można tego nazwać wolnym rynkiem.
Proszę pana, jeżeli któraś drużyna piłkarska jest na tyle bogata, że kupi sobie sędziego, to już nie jest to sport, tylko szachrajstwo i świństwo. I w kapitalizmie świństwa się zdarzają, oczywiście, ale ja nie popieram świństw i zboczeń, również zboczenia kapitalizmu jest mi obce i się nim brzydzę. Ja bym chciał kapitalizm, czyli takie reguły gry, w której kupowanie sobie przywilejów przez człowieka, czy kastę, czy grupę, czy firmę, czy środowisko było niemożliwe.
Tak, ja jak najbardziej rozumiem ideę, natomiast chodzi mi o to, że nie jestem pewien, czy sama nazwa jest dla niej najbardziej adekwatna i precyzyjna.
Tak. Nazwa, że tak powiem, nazwa została przez socjalistów w XX wieku, sama nazwa, pojęcie kapitalizmu zostało zaplute i podoczepiano mu różnych fałszywych etykietek.
Właśnie dlatego, że kapitalizm został, że jest pojęciem wieloznacznym.
Natomiast jakby sięgnąć do źródeł, skąd to się wzięło, co można nazwać, gdzie są pierwociny, gdzie jest początek kapitalizmu, jaka jest jego istota. Kapitalizm jest to praca ludzka, która jest wykonywana mimo zaspokojenia podstawowych potrzeb egzystencjalnych. Jeżeli pierwotni ludzie sobie żyli w dżungli, orzeszków nazbierali, deszcz nie pada, nie musi sobie liścia nad tym wiera, już wszystko ma. No to sobie siedzi i nic nie robi. A drugi wtedy sobie cięciwę do łuku robi, strzałki do łuku, dzidy, prawda? I potem trzeba iść na polowanie i ten ma czym polować, a ten nie. Bo ten jest kapitalista. I on nie siedział, tylko robił. I potem mówi, dobra, no to ja ci mogę te strzałki sprzedać, ale za coś. A coś ty robił w tym czasie? Leżał. Kapitał to jest wykorzystywanie potencjału który jeszcze mamy po zaspokojeniu podstawowych potrzeb. Już jest nam ciepło, jesteśmy wyspani, jesteśmy najedzeni, mamy sobie pod palmą, leżymy, dobra, i teraz mamy 8 godzin czy 10 godzin czasu do wieczora. Jeżeli nic nie robię, to nie jestem kapitalistą. A jeśli robię, a jeszcze organizuję innych do roboty i powiem, stary, po co ty pod tą palmą leżysz tutaj i śpiewasz piosenki? Weź no mi tam przynieś parę patyków z lasu, to ja ci tutaj dam kawałek skóry z cielaka. No dobra, to ja jestem kapitalista, bo organizuję pracę, swoją pracą organizuję pracę innych, która ma przynieść pożytek w przyszłości. Czyli nasz potencjał się podwaja. I tak powstał kapitalizm. I on tak normalnie powinien funkcjonować. Czyli to, co człowiek nie skonsumuje, powinno pracować na pożytek przyszłych pokoleń. Jeżeli my wszystko, co zarobimy, to zjemy, to znaczy, że nie umiemy się w kapitalizmie odnaleźć. Nie funkcjonujemy jako kapitaliści. Natomiast jeżeli zjemy część, a część to zainwestujemy w coś, co przyniesie dochody w przyszłości nam lub naszym dzieciom, to jesteśmy kapitalistami. I to może być, zamiast samochód kupić i jechać na grzyby i na ryby, to kupię samochód i spróbuję zawieźć śledzie na Śląsk, prawda, a ze Śląska przywieźć pomidory.
Ale to teraz są właśnie takie teorie.
To jestem kapitalistą.
Teraz są takie teorie spiskowe w internecie, że właśnie tam jacyś Rockefellerowie czy inni właśnie tak myśleli i od tysiącleci zbudowali aż tak dużą tą władzę, że teraz rządzą globalnie jakby.
Nie, oni inaczej. Oni myśleli inaczej. Oni myśleli inaczej. Oni myśleli w ten sposób, że wy pracujcie, a my musimy wam podebrać owoce tej pracy. Tylko jak? I pierwsze, co wymyślili, to doprodukowywanie pieniędzy. I oni produkowali pieniądze, ludzie produkowali ubrania, mieszkania, prawda, i żywność, a oni mieli tego wszystkiego w bród, choć nic nie produkowali, bo oni produkowali sobie pieniądze. Potem metodą lobbingu politycznego załatwili sobie przyzwolenie, przywilej prawny na to, że jak oni produkują pieniądze, to wolno, nikt ich nie zamknie. A jak pan sobie wyprodukuje pieniądze, to pana zamkną. Jak ja bym wyprodukował sobie pieniądze, bo mi brakuje, to mnie zamkną. A pieniędzy przybywa od cholery, co roku jest coraz więcej i jakoś nie słychać, żeby kogoś za to zamknięto. To znaczy, że jak jedni robią łajdactwo, to wolno, a jak inni, to nie wolno. No to ta władza się do niczego nie nadaje. Po prostu jest to sprzeczne z kodeksem moralnym. A albo wolno doprodukowywać sobie pieniądze i każdy może sobie doprodukować, albo jest to coś złego i nikt nie może tego czynić, również Rothschildowie i Rockefellerowie.
Ja myślę, że trzeba to właśnie dla mnie takie wrócenie teraz do takiego kapitalizmu zdrowego, który pan jakby postuluje, to według mnie to jest zacząć uczyć się jakby być jak najbardziej samowystarczalnym od systemu. Uczyć się takich prostych właśnie metod funkcjonowania typu budowanie prostych domów, uprawa własnej żywności.
Robienie czego, co ma elementarny sens, elementarną pożyteczność. To jest...
Ja na przykład znam takie środowiska w Polsce, są, teraz jest na przykład Akademia Bosej Stopy, możecie sobie wpisać.
Tak.
Na Mazurach powstaje.
Niech mi pan poda jeden przykład człowieka, który stworzy iPhone'a.
Człowieka, który stworzy...
iPhone'a na przykład. iPhone, tablet, jakiś laptopa. Tak? Zna pan takiego człowieka?
No tak, ale to nie jest pierwsza podstawa życiowa. Nie można tego używać,
Nie jest to podstawa życiowa, ale jest to jeden z produktów oferowanych przez rynek.
Mhm.
ale można się uniezależnić od tego, nie?
Co więcej, jest to jeden z produktów, dzięki któremu rośnie wydajność pracy.
Można, tylko po co, jeżeli...
Na przykład jeśli pracuję jako dziennikarz, to w tej chwili laptop jest moim podstawowym narzędziem pracy. Proszę mi wskazać jednego człowieka, który sam od podstaw zbuduje laptopa. Nie ma takich ludzi.
No tak, ale właśnie tak jest niebezpieczne, że w momencie jak na przykład się system załamie i nie będziesz miał tego swojego iPhone'a czy laptopa, to nagle się nie będziesz potrafił podstawowych zadbać, w ogóle się odnaleźć.
Wie pan dlaczego? No, proszę pana, to równie dobrze w afrykańskiej wiosce można powiedzieć, że jak się system zawali i ten sąsiad, co u nas w wiosce produkował dzidy, umrze, to wszyscy umrzemy z głodu.
Dlaczego? Ale dlaczego to nie ma nic wspólnego?
Nie, nie, bo właśnie wiesz, jak umiesz sobie sam dzidę zrobić, to jesteś niezależny.
Nie. Wie pan, to jest tak, dopóki były telefony i prądu zabrakło, to nikt się nie mógł dodzwonić.
Ale tak naprawdę...
A jak jest internet, prądu zabrakło, to się wyjmuje komórkę i jest, nie? I można się połączyć z Ameryką i tak dalej. Bez problemu, chociaż prądu nie ma. Więc
Ale też...
Ja chciałem...
postęp techniczny niesie wprawdzie różne zagrożenia i dotkliwości, ale ma tyle pozytywów, że nawet nie ma się co zastanawiać, czy mamy się rozwijać, czy nie. Mamy się rozwijać. Na pewno dzisiejszym samochodem lepiej się szybciej i bezpieczniej niż syrenką.
Nie, nie mówię, żeby nie korzystać z tego, ale jest często teraz tak, że ludzie po prostu mówią, ojej, jak jest ciężko, głoduję i tak dalej. Ja nie umiem sobie owsianki ugotować na przykład, bo po prostu nie uczę się tego ich w szkołach, nie umiem sobie ktoś w ogóle
No to co?
Ale od kiedy szkoła ma uczyć gotowania owsianki?
nie umie i dlatego jest spanikowany, wydaje dużo więcej pieniędzy, bo
No?
Nie.
musi zapłacić komuś, kto...
Nie, proszę pana. Nie, jak ja bym się uczył robić buty na przykład, bo potrzebuję buty, to bym stracił na nie miesiąc. A w tej chwili to ja pracę 4 godziny pracuję tylko na te buty. I ja się nie interesuję tym, kto to robi i jak i gdzie on się tego nauczył. Tylko on to robi 300 razy lepiej niż ja. Skoro ja bym siedział 2-3 tygodnie i te buty robił, i one by były gorsze, a za kilka godzin pracy mojej kupię sobie takie buty, to znaczy ktoś to robi lepiej ode mnie. To ja muszę coś innego robić lepiej od niego. Ja robię coś, czego on nie potrafi. I wtedy dopiero wszystkim wystarcza i...
Rozwinięta gospodarka charakteryzuje się specjalizacją pracy. Właściwie do tego samego dążyłem, mówiąc o produkcji laptopów czy czegokolwiek innego.
Tak. I to nie jest specjalizacja, nie jest nakazem, tylko naturą.
Proszę pana, ołówek, którym pan pisze coś w notesie, jest produkowany przez tysiące osób z całego świata. Osób, które się nie znają między sobą.
I nie wiedzą, że się przyczyniają do produkcji tego ołówka.
Tak, ale jeśli ja uważam, że jeśli ktoś traci takie podstawowe zdolności jakby bycia samowystarczalnym, no to zaczyna robić słaby. To dlatego panikuje, cały czas się czuje zagrożony, bo system mu nie zapewnia i kuźwa, ja nie wiem, jak ja żyć mam i cały czas chodzi
Ale nie musi.
Była już taka
nerwowo.
Samodzielność jest trudną cechą.
gospodarka zwana autarkiczną we Włoszech w latach 30. Charakteryzował ją faszyzm włoski i nie wyszło.
Nie wyszło.
Nie, to nie do końca tutaj chyba o to chodzi. Akurat autarkia polegała na samowystarczalności pod względem samowystarczalności i izolacji całej gospodarki narodowej od świata zewnętrznego.
Państwa. Mhm. Tak.
Natomiast tutaj pan, z tego co rozumiem, bardziej chodzi o takie
No wiem, ja to zhiperbolizowałem po prostu.
Ja znam całe środowiska ludzi i sam reprezentuję właściwie coś takiego.
jakby podstawowe zasady samowystarczalności czy przetrwania na wszelki wypadek.
Samozaradności, nie?
O, tak,
Mhm.
W ogóle takiego
Samozaradności.
zaradność.
radzenia sobie w podstawowych zakresie, radzenia sobie w życiu jakby organicznie i wtedy się człowiek czuje pewnie jakby. A ja znam całe mnóstwo ludzi, którzy mają pieniądze, mają mieszkania, mają samochody i cały czas się czują niepewnie, cały czas się czują zagrożeni, cały czas, bo system jest słaby, bo to państwo jest słabe i tak dalej, bo
Proszę pana, ludzie, którzy są w jednej dziedzinie wyspecjalizowani i sprawni, mogą nawet nie wiedzieć, jak się kartofle gotuje. Idzie do restauracji, zamawia i je. I on nie wie, kto to robi i jak. Co go to obchodzi?
Tylko z drugiej strony
Wystarczy, że jest na tyle dobry w jakiejś dziedzinie, że zarobi na ten obiad w restauracji i tyle.
trzeba tutaj mieć faktycznie tą pewność, że system ekonomiczny jest na tyle stabilny, że na przykład ja jako programista będę mógł zarabiać jako programista, bo moje umiejętności będą komuś do czegoś potrzebne.
Tak.
A nie, że nagle prawda, system się zawali, prądu nie będzie, komputery nie będą działać i w tym momencie moje umiejętności są całkowicie bezużyteczne.
No więc może pan być pewien, że gdyby się pan urodził jakieś 80, 90, 100 lat temu, to z pańskimi umiejętnościami by pan chleba nie jadł, bo nie miałby kto tego kupić. Nie było zapotrzebowania.
Właśnie.
A dzięki temu, że świat się rozwinął, jest zapotrzebowanie na taką pracę jak pan, która jest więcej warta niż praca wielu chłopów, którzy orzą w polu i natyrają się jak burę osły, chodzą i po tym polu się narobią.
ja uważam jak najbardziej korzystanie.
Ich praca jest mniejszy efekt daje niż pańskie napisanie czy przerobienie jednej aplikacji.
Tak, tylko to jest właśnie dlatego, że istnieje jakiś działający system, który pozwala w ten sposób w ogóle działać.
Tak. Wykorzystuje ludzkie rezerwy. Jeżeli już jest jedzenie, ubranie, to robimy dalej.
Natomiast pytanie brzmi, czy mamy absolutną pewność, że ten system jest stabilny?
Nie, absolutnie nigdy nie mamy. Natomiast im więcej jest nadwyżek, tym więcej jest stabilności, tym więcej jest rezerw w systemie do wykorzystania. Jak jest tylko jedna droga i most się zawali, to jest katastrofa. A jak dróg jest 15, to się jedna zawali, pojedziemy drugą. Tak działa internet. Telefon się, prądu nie było i koniec z telefonem. A teraz prądu nie ma, a internet jest? Jest. Tablety ludzie wyciągają i dyskutują. Więc system sobie, jeden z produktów nowoczesnej technologii jest bezpieczeństwo i stabilizacja systemu. On jest, im bardziej rozwinięty system, tym bardziej stabilny, tylko bardziej zawiły. Staje się to wszystko bardzo skomplikowane. My musimy więcej myśleć, a mniej harować rękami. Zresztą to, co nas różni od zwierząt, to głowa i więcej głową.
No niekoniecznie, może właśnie coraz ten system jest tak skomplikowany, że teraz właśnie coraz więcej trzeba wkładać energii w to, żeby ten system funkcjonował i dlatego coraz więcej właśnie i dlatego ludzie nie mają czasu.
Ale nikt nie musi.
Cały czas wszyscy mają pieniądze, mają tablety, mają iPhony, a nikt nie ma czasu tak
Ale nie musi. Nie, nie, można zrezygnować z tego.
Proszę pana, jedynym zagrożeniem dla systemu jest organa władzy, państwa. To jest zagrożenie dla systemu, tak? Że pan z dnia na dzień może przestać być programistą, bo im się coś zawidzi, albo podniosą podatki, albo zmienią koncesję.
Tak, zresztą... Nie. Wie pan co, żyją sobie w Stanach Zjednoczonych, zresztą na zasadzie wyjątku prawnego, bo tam gwałcąc nawet konstytucyjne zasady Ameryki, żyją sobie Mormoni. I oni nie potrzebują nowinek technicznych. Oni sobie żyją tak jak 200 lat temu. I co im to kto przeszkadza? Jakby u nas ktoś chciał sobie tak żyć, to by sobie tak żył. Miałby sobie 3 hektary ziemi, konika, krowę, kozę i sobie żyje. I wystarczy mu tyle i nie musi mieć tych nowinek technicznych. Ale kto chce je mieć, to dlaczego mu zabraniać? Niech ma. A co to szkodzi?
Czas płynie nieubłaganie.
A jak pan ma się, przepraszam, a jak pan ma się do idei społeczeństwa obywatelskiego i jak ta idea społeczeństwa obywatelskiego ma się do tego ośrodka suwerenności polskiej, o którym pan wspominał?
Jeszcze będziemy kończyć.
No to trzeba byłoby zdefiniować to społeczeństwo obywatelskie, bo tu jest bardzo wiele nieporozumień co do tego. Natomiast mój punkt widzenia na państwo jest takie, <clears throat> że najwyższa władza państwowa ma dbać o to, żeby wszyscy uczestnicy życia publicznego i gospodarczego przestrzegali kodeksu moralnego. A wtedy wszystkie inicjatywy społecznikowskie, jakie się rodzą, niech sobie robią jak chcą. Jedna parafia zrobi sobie tak, druga owak, w jednym osiedlu sobie tam zejdą się i trawniki posieją, a inni zrobią zbiórkę i zapłacą firmie, żeby to zrobiła. Jedni robią podatki w gminie i zlecają firmom budowę dróg, a inni powiedzą, a my będziemy mieli mniej podatków, robimy sobie szarwark. I naprawiamy sami te drogi wiosną i jesienią. Sam uczestniczyłem w takich szarwarkach i to się sprawdzało, jako dziecko pracowałem. Więc inicjatywy takie obywatelskie, społecznikowskie, samoorganizacje w małych, ale i dużych regionów. Jak najbardziej niech sobie żyją, każde społeczności niech sobie żyją po swojemu. Jak najbardziej.
Na koniec chciałbym prosić o podsumowanie względem naszego dzisiejszego spotkania tego tytułu, żeby tak odnieść się do tytułu i krótkie takie zamknięcie, podsumowanie.
No to ja wiem, co było inspiracją tego spotkania. No wszyscy, bo ja mówię, że jestem z kategorii tych samych ludzi. Ludzi, którzy żyli ze sprzedaży własnej pracy. I ciągle się interesowałem tym tematem. Jakie okoliczności powinny zajść, żeby ta moja praca przysporzyła mi jak najwięcej korzyści. I okoliczności są proste i to ja to 20 parę lat temu odkryłem jeszcze, Solidarność wtedy była w Powijakach, w Kołysce. Droga do dostatku dla ludzi pracy najemnej wiedzie poprzez koniunkturę gospodarczą. Przez zapotrzebowanie na pracowników. A zapotrzebowanie na pracowników tworzą klienci. Dopóki nie będziemy mieć pieniędzy jako nabywcy dóbr, gospodarka nie ruszy. A jak nie ruszy gospodarka, to nikt nas nie zatrudni, bo jak się kogo... To nie jest tak, że szef działu kadr fabryki obuwia zatrudnia pracowników. Nieprawda. Ci, którzy kupują buty, zatrudniają.
Bo jeżeli kupują buty i na półkach nie ma i chcieliby jeszcze kupić, to fabrykant obuwia natychmiast dostawia maszynę, zatrudnia ludzi i jedzie. Konsumenci są źródłem dobrobytu. Jeżeli siła konsumentów na rynku jest bardzo duża, to przedsiębiorstwa wszystkie się rozwijają, bo się opłaca. Kto nie chce, ten nie musi. Mało kto, nie każdy się nadaje do tego, żeby być kapitalistą.
Znaczy ja tutaj się zgadzam, że bogactwo nakręca bogactwo.
Ale bogactwo nakręca bogactwo i nie można tego, nie można się sprzeniewierzać.
Jakby.
Władza państwowa nie powinna być od tego, żeby się mieszać w te sprawy. Ile my chcemy produkować dóbr, to produkujemy.